Jest, więc poza... Nie trzyma się jeszcze, dopiero w tym momencie padło i szybciutka ucieczka. Ile tych mułów tam było? Uwaga, teraz Satini próbuje przejąć przeciwnika, jednak trzeba tutaj uciekać, bo nie było banelingów żadnych. Dobrze, chociaż ta ekspansja padła. Teraz dochód widzimy. Zerg stracił dużo harwesterów, bardzo dużo ich stracił, dwadzieścia. No, próba rozwalenia Medivaka samymi harwesterami nigdy nie jest zbyt dobra. No ale przeciwnik za to stracił ekspansję. Znowu jakiś tutaj dropik. Tak, tutaj był ten okropny drop, więc Satini bardzo ładnie harasuje. Zerg nie ma już w ogóle minerałów, to jest lipa. Satini za to ma ich dosyć dużo w tym momencie. Musi Zerg coś wykombinować i jakoś się pozbyć tego przeciwnika, bo Satini ma tą nadwyżkę. Jeżeli chodzi o ekonomię, to ekspansja raczej już nie padnie, ale widzimy znowu ta armia idzie i Satini podchodzi. Ja nie wiem, o czym oni tutaj piszą. Szybciutki. O, jeden Bane wystarczy, wystarczy. Czołgi rozstawione, lepiej się tutaj wycofać. Lepiej jest nie atakować, no i jak dalej? Co dalej będzie kombinował Polak? Polak będzie szedł na wymianę baz najwidoczniej. Będzie chciał rozwalić bazę, czy będzie chciał od tyłu zajść? Od tyłu będzie chciał go chyba zajść. Tak też jest, czołgi są rozstawione. Uwaga na tego jednego tora, tu zaraz ekspansja padnie, już ekspansja padła. Chyba jednak będzie szedł na bazę, tak też jest, ale tutaj już nic nie zrobi. No Satini wstał z... No nie z kolan, ale Satini mocno oberwał, ale potem wyszło mu to już dosyć dobrze dzięki przewadze i jest G G. Tak więc trzy do trzech. Ła. Ostra zagrywka. Bardzo ostra bym nawet powiedział. Czeka nas, no jest trzy do trzech, proszę Państwa, więc czeka nas ostry finał T V T. <laughs> I ja zaraz do Was wrócę. No dobra.
A, Uzer po raz kolejny gra jako Joker w takim bądź razie. To ostro. Może tym razem mu się uda. Myślę, że Satini zagra dokładnie to samo. Tak, tak, wiem, że było prawie trzystu widzów. Widziałem. Karol nie gra. Teraz. Jakby ktoś nie wiedział, jest to finał, finał eliminacyjny. A. A, mikrofon mi się rozwala. Czy statyw. Okej. Okay. Jest to finał turnieju eliminacyjnego do ligi I P L. Jest zaproszenie. Nie jest już wszystko. Dual site, okej. Spokojnie, zaraz będzie ustawione. Już jest ustawione. Uzer rasa. Niech on zmieni na Zerga. I już jest Z V Z, Z V T. No nie wiem jak wy, ale ja to jestem... Jestem taki trochę, hmm, pełny energii. Znowu muszę blokować komunikację z niektórymi. A już lecimy, to ja tylko ustawię full, a jest cały czas full screen. No, wynik trzech do trzech, ostatni mecz przed nami w tym momencie. Mam nadzieję, że nie będzie trwał więcej niż pół godziny, bo zostanę zaszlachtowany. Myślałem, że około dwóch godzin wszystko potrwa. Eee, chyba trzeba już przestawić znaczki, bo są nie tak jak należy. Zobaczmy, tak więc you were dropped. Fucking machen, bachen, kuźwa.
Siten. No i nie zobaczymy tego niestety. Bo mnie wywaliło. Ja nie wiem, co się stało, ale zostałem wywalony z gry. Dropnęło mnie. No trudno. No trudno. Zdarza się. Zobaczmy coś tutaj innego. Mam pewien pomysł, tylko nie wiem, gdzie oni streamują. Jakbym miał ich streama, to bym, to bym sobie z niego komentował. A zobaczymy, czy się uda coś znaleźć. Chyba się uda, tak myślę. Hmm, albo i nie. Sahara Cup to też to raczej nie jest to. Zaraz zobacz. Nie, to jest nawet off. Hmm. Szukam linka, szukam linka, szukam linka, znaleźć nie mogę. Nie wiem, co to jest, ktoś mi podał, nie wiem, czy to...
No dobra, no to lipa. Będę musiał to nagrać na YouTube'a w takim bądź razie. No to w takim bądź razie dziękuję wszystkim, którzy tutaj są ze mną, z nami, byli. No ale pięknie jeszcze wyszedłem niechcąco z, z czatu, więc nie wiem, co tam piszecie, jak po mnie jeździcie. Już się czat ładuje. No dobra. Wielka szkoda. Zobaczmy tylko, czy ktoś nie streamuje na M S S C dwa kropka P L. Jak ktoś streamuje, to możecie... Konkursiku żadnego nie ma. Jak chcecie kogoś obejrzeć, możecie wpaść do Jegwena, on tam na pewno coś robi. Już mi dwie pół flaszki jest winny. Możecie do niego sobie przejść, pooglądać, co tam jest. Hop, to możecie pooglądać. A ja dziękuję wszystkim za uwagę i spadam w takim bądź razie. Jak coś, wrzucę ten mecz na YouTube'a. A teraz muszę spadać. Nie wiemy, kto wygrał. Nie wiemy, nie wiemy, po prostu nie wiemy. Dobra, to ja uciekam, cześć. Ja, z, z, jak to się zjebałem. Yy, jak? Jak ja to zrobiłem, jak mnie wyrzuciło? A, nieważne. Dobra, cześć.